Wizja, strategia, sukces. Rozpoczynając swoją działalność w marcu 2009 roku, założyciele firmy SMHAG nie mieli pewności, że ich wizja znajdzie na rynku inwestorów swoich odbiorców. Pierwsze rozmowy pomiędzy dwoma z pięciu późniejszych założycieli firmy miały miejsce już w roku 2003, gdy wspomniana już wcześniej instytucja zaopatrująca niemiecki przemysł w metale przemysłowe została rozwiązana. Wtedy już powstała pierwsza idea stworzenia magazynu najważniejszych metali strategicznych dla przemysłu, który na dodatek miałby należeć w całości do prywatnych inwestorów. Jak wiemy, pomysł to nie wszystko. Często na pomysłach się kończy, a jeśli nie, to w realizacji idei innowacyjnych i pionierskich trzeba włożyć mnóstwo energii i zaangażowania, aby je zrealizować. Im bardziej jednak pomysłodawcy drążyli ten temat, tym bardziej docierało do nich, jak niezmiernie ważna jest realizacja tej idei. Zbierając informacje o rynku, gdzie forma inwestowania w te cenne surowce jeszcze nie istniała, na temat roli tych metali w naszym codziennym życiu niejednokrotnie byli zdruzgotani faktami ukazującymi zaniedbania dotyczące braku rezerw tych niejednokrotnie życiodajnych surowców metalowych. Umożliwienie inwestorom dostępu do tych surowców metali w celu długoterminowej, bezpiecznej, odpornej na inflację lokaty kapitału stało się misją. W coraz to bardziej skomplikowanym świecie lokat i spekulacji produkty SMHAG wyróżniają się dzięki swojemu bezpieczeństwu i prostocie, a firma jest nie tylko jedyną tego typu firmą handlową, ale jednocześnie liczącym się potentatem przechowującym obecnie na potrzeby swoich prywatnych klientów takie ilości poszczególnych metali strategicznych, które przekraczają ich roczne wydobycie. Poprzez dostęp do wyjątkowych surowców klienci posiadają własność w postaci jednej z najbardziej ekskluzywnych form inwestycyjnych na świecie. Aby wydobyć 1 gram tych cennych surowców metali, trzeba przemieścić do 10 milionów ton ziemi. Dziś firma SMHAG przechowuje na potrzeby swoich klientów z ponad 30 krajów ponad 700 ton tych niezbędnych dla przemysłu metali strategicznych. Tym samym jest to największy magazyn na świecie. I wszystko to jest w rękach prywatnych inwestorów.
To nie są zwykłe metale przemysłowe, które są znane większości. Stali produkuje się rocznie 720 milionów ton, miedzi 15 milionów ton, ołowiu 12 milionów ton, srebra 25 tysięcy ton, a złota 2,5 tysiąca ton. W porównaniu z indem 600 ton, galem 100 ton, tellurem 180 ton, hafnem 65 ton czy renem 25 ton, widoczna jest gigantyczna przepaść w rocznych ilościach produkcji. Profesor doktor inżynier Andrzej Chmielarz, dyrektor do spraw naukowych Instytutu Metali Niezależnych w Gliwicach, stwierdził w wywiadzie dla portalu gospodarczego: w związku z dynamicznym rozwojem zaawansowanych technologii w przemyśle elektronicznym, informatycznym i motoryzacyjnym, priorytetem staje się zapewnienie odpowiedniego dostępu do metali towarzyszących. Podkreślił, że metale towarzyszące można nazwać krytycznymi, strategicznymi. Dalej cytat. I choć trudno jest wymienić jeden metal najbardziej potrzebny w gospodarce i zagrożony największym deficytem, jest ich sporo, między innymi ind, jak również metale szlachetne. One są niezbędne do utrzymania odpowiedniego tempa rozwoju cywilizacji. Chiny utworzyły swoje strategiczne rezerwy metali krytycznych. Przechowują tam rezerwy wolframu, antymonu, molibdenu, germanu, galu, cyny, tantalu oraz cyrkonu. Te rezerwy są dla Chin tak ważne, jak dla niektórych krajów ropa naftowa. Guy Derby z Londyńskiego Stowarzyszenia Handlu Metalami Przejściowymi powiedział: tak zwane metale przejściowe mają dla gospodarki globalnej znaczenie równie kluczowe, co miedź i aluminium. Metale z tych grup związane są z każdym aspektem współczesnego życia, od kobaltu w bateriach telefonów komórkowych po neodym stosowany w samochodach hybrydowych. Zapotrzebowanie na metale strategiczne będzie w dalszym ciągu gwałtownie rosło z powodu wzrostu liczby ludności na świecie oraz bardzo szybkiego wzrostu gospodarczego na świecie. Największe potrzeby ludzkości: woda pitna, żywność, służba zdrowia, energia, mobilność i komunikacja są ściśle związane z metalami strategicznymi. Bez tych metali ani rusz. Co piąty człowiek na świecie, około 1,2 miliarda ludzi, nie ma dostępu do energii elektrycznej, a 780 milionów osób nie ma dostępu do wody pitnej. W Indiach 480 milionów ludzi żyje bez dostępu do energii elektrycznej. Rząd Indii chce zaopatrzyć swoich obywateli w energię elektryczną do roku 2025.
Według nowej indyjskiej ustawy rządowej każdy hotel czy urząd, każda firma musi mieć na dachu baterie słoneczne. Podobne ustawy weszły w życie w Pakistanie, gdzie 80% ludności nie ma stałego dostępu do energii elektrycznej. Aby stworzyć tak ogromne zasoby energii elektrycznej za pomocą baterii słonecznych, co ma być w 80% źródłem tej energii, konieczne będą ogromne ilości metali strategicznych. Tych metali, które są w posiadaniu klientów SMHAG. Jeśli obywatele Indii oraz Pakistanu będą mieć dostęp do energii elektrycznej, oba kraje znajdują się pod względem liczby ludności na czołowych pozycjach w świecie, zechcą też uzyskać dostęp do telefonów, smartfonów, telewizorów, lodówek, komputerów i wielu, wielu innych rzeczy, aby wykorzystać dobrodziejstwa dostępu do elektryczności. Koncern Sony Ericsson przeprowadził badania rynkowe, prognozując, że w 2025 roku będzie w użytku 9,5 miliarda smartfonów, co oznacza, że ich liczba wzrośnie aż pięciokrotnie, a każdy przeciętny mieszkaniec Ziemi będzie posiadaczem co najmniej jednego smartfona. W roku 2020 planuje się produkcję miliarda smartfonów. Co sekundę na całym świecie będzie sprzedawanych 6 tysięcy smartfonów. Ale, no właśnie, ale aby to wszystko stworzyć, będą potrzebne metale strategiczne. Ogromne ilości metali strategicznych. Cóż za niespodzianka. Firma Boeing jest w trakcie wymiany swojej całej floty, która ma być wymieniona według wstępnych planów z roku 2011 do roku 2020. Ograniczony dostęp do surowców strategicznych spowodował opóźnienie zakończenia wymiany starych samolotów na nowe, przesuwając finalizację projektu na rok 2025. Do budowy samolotów firma Boeing potrzebuje z metali posiadanych przez klientów SMHAG molibden, wolfram, chrom, kobalt, tantal, cyrkon, ind i gal. W 2025 roku około 2,5 miliarda ludzi będzie miało problem z dostępem do wody pitnej. Przemysł rolny jest odpowiedzialny za 70% zużycia wody. Natomiast 97% zasobów wody na Ziemi to woda słona, niezdatna do picia. 3% to woda słodka, z której jedynie 1% jest dostępny do użytkowania przez ponad 7 miliardów ludzi. Jak sądzisz, czy zapotrzebowanie na wodę pitną wzrośnie czy zmaleje?
4 z wymienionych wcześniej w mojej strategii inwestycyjnej metali są niezastąpione w produkcji, uzdatnianiu wody pitnej. Czy rozumiesz, czym są metale strategiczne i jaki potencjał niesie ich fizyczne posiadanie? Jeśli martwi cię to, że nie masz obecnie 10 200 euro na zakup zestawu metali, o których mówiłem wcześniej, to cieszę się, że mogę ci pomóc. Widzisz, cały ten zestaw zarządzania majątkiem na bazie fizycznych wartości, który przedstawiłem na przykładzie zaokrąglonej kwoty 100 tysięcy złotych, można już w praktyce zrealizować mając 20 tysięcy złotych. Podział pozostanie ten sam, jedynie ilości i lub gramatura metali się oczywiście zmieni. Można zamienić połowę, 10 tysięcy złotych, na metale szlachetne, według twojej własnej strategii podziału, a pozostałe 10 tysięcy złotych, 2430 euro, stan w styczniu 2018 roku, przeznaczyć na zakup metali strategicznych, niezbędnych w niemal wszystkich kluczowych branżach nowoczesnych technologii, a przede wszystkim w high-tech. 2 kg indu, 2 kg galu, 4 kg kobaltu, 2 kg tantalu oraz 15 kg bizmutu. Z drugiej strony natomiast, jeśli interesuje Cię kwota potrzebna do zakupu i posiadania wszystkich oferowanych przez firmę SMHAG koszy strategicznych metali inwestycyjnych, to jest to równowartość około 34 tysięcy euro, styczeń 2018. Co w tej cenie otrzymasz? Otrzymasz 10 kg indu, 6 kg hafnu, 8 kg galu, 62,4 kg bizmutu, 18 kg tantalu, 7 kg telluru, 20 kg molibdenu, 20 kg wolframu, 20 kg chromu, 33 kg kobaltu, 20 kg cyrkonu, pół kilograma renu oraz 2 kg przemysłowego srebra najwyższej próby 999,99. 227 kg najważniejszych, niezastąpionych, a tym samym najwartościowszych strategicznych metali, krytycznych dla światowego przemysłu, z ogromnym potencjałem wzrostu wartości. Przeczytaj oba ostatnie rozdziały raz jeszcze. Przyjrzyj się zastosowaniom tych niezbędnych surowców, po czym przemyśl spokojnie znaczenie ich posiadania. Posiadanie tych surowców metalowych wiąże się nie tylko z uzyskaniem rozsądnych korzyści finansowych, lecz jest przede wszystkim świadectwem socjalnych kompetencji, otwartego umysłu oraz świadomości własnej odpowiedzialności związanej z możliwościami wpływu na ludzkie losy, a nawet życie.
To może być Twoja bezpieczna lokata kapitału. Tym samym jednak może być równocześnie Twoim wkładem w zabezpieczenie europejskiego przemysłu, a co za tym idzie, rozwoju gospodarczego oraz miejsc pracy. Jak wcześniej wspominałem, prawdziwe inwestycje oraz rozsądne i świadome zaangażowanie kapitału powinny być procesem twórczym i opłacalnym. I to w takiej właśnie kolejności. Po prostu są to inwestycje na fundamencie odpowiedzialności, uczciwości oraz sprawiedliwości. Moje gratulacje. Stworzyłeś sytuację zwaną win-win. A ja? Ja cieszę się, że mogę pomóc. Można? Można. Możesz dowiedzieć się znacznie więcej, kontaktując się z jednym z certyfikowanych ekspertów działających w Polsce, zrzeszonych w Polskim Instytucie Prawdziwych Wartości. Znajdziesz ich na stronie internetowej stowarzyszenia www.prawdziwewartości.pl w zakładce Eksperci. Na stronie tej znajdziesz również wiele interesujących i wiele wyjaśniających krótkich filmów. Zapewne słyszałeś powiedzenie: wiedza jest kluczem do sukcesu. Niestety osobiście nie mogę się zgodzić z tym powiedzeniem, ponieważ jest jedynie półprawdą. Tylko wykorzystana wiedza może doprowadzić cię do sukcesu. To, że wiesz, nic nie znaczy. Twoja wiedza, jeśli nie jest wykorzystana, jest nic nie warta. Pomyśl i zastanów się zatem. Kiedy buduje się zapory wodne chroniące przed powodzią? Czy wtedy, gdy woda wlewa ci się już do gumowców? Jeśli podejmiesz decyzję o bezpiecznym zarządzaniu majątkiem, którego fundamentem będą metale szlachetne oraz strategiczne, pragnę ci serdecznie pogratulować. Powinieneś jednak rozwiązać jeszcze jeden istotny problem. Jeśli zabezpieczysz i uratujesz swój majątek przed nadchodzącymi kryzysami i zawirowaniami, a kolejna reforma walutowa spowoduje, że staniesz się jednym z nielicznych zamożnych ludzi, dzięki tym kryzysom, zawirowaniom i reformom będziesz nagle dla twoich najbliższych, kolegów, krewnych, sąsiadów jedyną deską ratunku. Możesz temu zapobiec, przekazując swoją wiedzę i informacje na temat opisanych w tej książce możliwości. Jak wcześniej wspominałem, te wyjątkowe i niepowtarzalne firmy i rozwiązania nie stosują żadnych reklam. Reklamy spowodowałyby zainteresowanie mas, a wówczas nie byłoby możliwości dostarczenia metali strategicznych w ilościach, jakie byłyby zamawiane. Sam wiesz najlepiej. Zapomniana przez większość, nabyta zazwyczaj w odległych czasach szkoły podstawowej umiejętność czytania nie jest zbyt często wykorzystywana. Więc i w przypadku tej publikacji nie ma ryzyka powszechnego poruszenia umysłów lub wpłynięcia na rozszerzenie świadomości finansowej, a tym samym stworzenie społecznego rozsądku finansowego.
Nie można jej więc uznać za formę reklamy, tym bardziej, że ja sam ją prywatnie finansuję i wydaję. Kto dziś czyta książki? No dobrze, z wyjątkiem ciebie. A więc wykaż się klasą, bo to wszystko bazuje tylko i wyłącznie na zasadzie rekomendacji przekazywanych przez zadowolonych klientów. Klientów świadomych, klientów życzliwych, klientów odpowiedzialnych. Zamożność kraju jest wprost proporcjonalna do poziomu edukacji społeczeństwa oraz średniego IQ jego obywateli. Dołóż więc i ty proszę swoją cegiełkę do wzrostu zamożności społeczeństwa polskiego, a tym samym do podniesienia standardu życia obywateli Polski, przekazując nabytą przez ciebie wiedzę o prawdziwych możliwościach na lepsze jutro.